Święta coraz bliżej, a zagrożenie koronawirusem nie maleje. Wygląda na to, że tegoroczna Wielkanoc będzie wyglądać inaczej niż do tej pory. Nie będzie na przykład tradycyjnej wyprawy ze święconką. Święta wielkanocne wielu osobom kojarzą się przede wszystkim ze święceniem pokarmów, spacerem do kościoła i czuwaniem. W tym roku jednak te tradycje muszą zostać zaniechane ze względów bezpieczeństwa. Dla wielu wiernych będzie to trudny czas, ale też idealny moment na przeżycie prawdziwie duchowych świąt. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio kropka p l na Google News.